Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku. Yy, dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. <clears throat> Także zaczniemy. O, no tak, od razu mamy. Mm. Um. Dobra, więc zagramy sobie w tego Minecrafta. Tu w ogóle, w ogóle telewizor włączę, żeby bez... Strasznie, strasznie cicho mam. Dobra. Już jestem. Lekkie lagi mam. Nie wiem czemu. Chwilę tylko sobie zrobię. Cyk. Dobra, jest. Co my tutaj mamy? Surowy łosoś. Okej, wezmę sobie. O, kilofon. I siekierę. Dobra. Co? Dobra, nieważne, nie było tematu. Boże, jakie lagi. Co tutaj się dzieje? Czemu ja takie lagi mam? Nie wiem, na wideo ustawię coś. Jasność. Jasność nie chcę. O proszę. No to jest grane. Chwila wideo. O. Dałem na pięć hanków.
I trochę lepiej. Ale nie tak, nie tak dobrze. Jezus, ja przyciski mylę. Grałem czasami w Minecrafta, ale więcej gram na playce. A gdybym umiał lepiej, gdybym chociaż umiał na playce nagrywać i to potem wystawić, fajnie by było. Mam krowę. No, o, skrzynia. Mamy jabłuszka. Jabłuszka mamy. Fajnie. Co mieć? Miałem reklamę. I po tej reklamie wypad ja chcę. No czemu mnie do villagera dałem? Nie chcę. <clears throat> Witam. Oj. <laughs> Dobra, jest. Zabiłem golema. Mam trzy sztabki złota. Jezus Maria. Siekiera wstępu normalnie. Jakie lagi. Ty. Ja jeszcze coś w ustawieniach muszę porobić. P S-y. Co jest? Ty. Dałem trzydzieści, trzydzieści klatek na sekundę. I powiem, <laughs> powiem, że lepiej. Dałem cenę najmniejszą. <clears throat> O dobra, nie wiem, czy tak lepiej. Kurde! Chrypkę mam! Mam spodnie. Już zapomniałem, że to nie Fortnite.
A ty! Tutaj jeszcze te domki, ja zapomniałem. Jezus Maria. Dobra, działa. O, Jezus Maria, przyciski mylę. Jezus Maria. Ty. Dałem sobie na pięćdziesiąt klatek na sekundę. Na pięćdziesiąt F P S-ów. Jezus, ja przyciski mylę. Ludzie. <clears throat> Co my tutaj mamy? Ty. Czekaj, ja chcę tego craftinga zrobić. Ja, ja już wiem, co ja zrobię. Oj. Mogę. Ostatnio się uczyłem Watera. Powiem, jestem w tym profesjonalistą. Może. Uwaga, sprawdzamy. A, umiałem dzisiaj. Profesjonalista. No. Co, udało się? Hehe. Nubeczki pewnie płaczą teraz. A jak jest złe, bo pewnie ktoś sobie tak będzie gadał teraz, nie? No, po to. Hehe. Nawet prosto za drugim razem mi się udało. Dwa razy naraz mi się udało. Dzisiaj ja profesjonalistą jestem. <clears throat> No, kolejna reklama. Dobra, już nie ma reklamy, ale siano sobie chciałem zebrać te. Sianie zapomniałem. A tutaj tylko jedną noc nagram z tego. Bo zaraz wiecie, co to przemeblowanie, zaraz przyjdzie ktoś do pokoju. I nie, nie będzie się niestety już dało nagrywać. Ale też się przeżyje. <clears throat> Dobra, to jest zawsze mój ulubiony domek. Zawsze tak, tak to robię. Dawaj mi ta.
<laughs> Teraz chlebek. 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 Dobra, mamy chlebek. Chlebek mam. Kurde, kiedy ta noc? Jezus Maria. Już płód mi to wskiera. Muszę się najeść. Oj, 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 oj. Owca. Jak ty wyglądasz? Wiesz, że... Oj. Owca. Idź na operację plastyczną. Polecam ci. Będziesz ładniejsza. Dobra, ja idę, papa. Jestem... Nie, dobra, nie jestem ciekaw. <laughs> Nie wiem nawet co. Ty ja... A no tak. Nie wiem, że mam jeszcze... Dobra. Mm, mm, zbliża się... Zbliża się noc. Ja będę próbować złapać. Uff. Będzie łatwo w sumie, bo jestem profesjonalistą. Bo jestem. Siemaniak. Ty mnie nie pobijesz? Nie uderzysz mnie? A jak cię uderzę? Jezus Maria. Maniek! Maniek! Ej, dogadajmy się. Maniek. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Ojejku! Ej, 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 bez przesady, bez przesady, ale daj mi fory. Jezus Maria. Zrobiłem. Tego ja nie chcę. Te. Głód mi znowu doskiera. A. Temu! Jezus Maria, jakie lagi. Szkielet? Szkielet!
A. Jezus Maria, chwila, ja sobie muszę przybliżyć to. Boże święty. Szkielet! O, to będzie lepiej. Jezus, nie celuj do mnie. Hm. A! Zombiok, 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 głód mi doskwiera creeper. A! Głód! Trzy serca. Głód mi jeszcze doskwiera. Boże święty. No profesjonalistą to ja nie jestem. Znaczy, mm, jestem. Dobra, tam jest woda. Chodź. Tutaj se możesz wybuchać. W wodzie, oj. Ty! Mojang mnie oszukał. W ogóle wszyscy w wodzie, jak coś wybuchało, to się nic nie działo i w ogóle. To on to foty nie wleciał. Głód mi znowu doskwiera. Szkielet! Boże święty. A! Szkielet. O! Ile tu zombiaków? Idź ode mnie. Idź! Dobra, nabiję go. Głód mi znowu doskwiera. Jezus Maria. Widzowie, robię zmianę miejscówek. Widzowie, dobra, jestem. Już widzicie inne pomieszczenie. I moje łóżko. Lekkie akcje były. Kurczę, nigdzie nie pójdę. Nie wiem, nie spać. Dobra. Jezus. Prezent. Jezus! Głód mi doskwiera, głód mi doskwiera. Boże święty. Jezus, kolejny szkielet.
Całe te szkielety, Boże święty. Co on tam jest? No znowu le... Re... Widzowie, Minecrafta mi skraszowało. Przez chwilę. Boże święty. Loading. O ma creeper. Mhm, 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 mhm. Jestem zawsze od razu reklam. Dobrze, że da się od razu pominąć. <gasps> Świnka Peppa. Znowu głód mi doskwiera. Czemu ja tu jestem? On tam jest. Dalej. Tum, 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 tum. Turum, tum, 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 turu. Turu, tu, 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 turu, tu, turu, turu. On tam dalej jest. Ten szczur. Ba. A! Głód mi znowu doskwiera. Sorry. W ogóle słuchajcie tego.
Dobra. Come here. O Jezus Maria. Turun, turun, tum. Turun, turun, tu, tu. Turun, turun, tu. Ty, co mi ten przeleciał? Tak nad głową wcześniej? Nie patrzyłem w ogóle. Co to ma za jakiegoś cela dobrego? Da. Co jest? Głód mnie znowu dospiera. Kamerka mi się przesunęła jeszcze. Tum, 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 turum, tum, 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 tum. Nie udało się. No, albo dobra jednak. O Jezus Maria. Tum, tum, turim, tum. Dobra, nie <laughs> mogłem, mogłem tego golema nie zabijać. Ale już mówi się trudno. Tum, turum, tum, tum, tum. Dawaj. Dobra. Trzeba go tutaj zabudować. A! A! Ty gówniarzu! Znowu głód mnie doskwiera.
Zabudowywał mi tego szkieletera. Pozdro. No way. <laughs> Co jest grane? Tego szkieleta udało mi się zabudować. A patrz, teraz to rozwalę. Mogę cię kopać. A ty mnie nie strzelisz. E. To teraz jest luzirem. Tak, człowieku, nawet nie trafiłeś. Ej, nie ma. Fajnie to zrobiłem. Dobra. Widzowie, mi się wydaje, że to już będzie koniec. Jak zwykle, kamerka po reklamie zawsze yy, rozwalona. Także dziękuję, do widzenia. Pozdro. El, papa.